Cześć, jesteśmy. Witamy was serdecznie znowu.
Witamy widownię.
Cześć, tu znowu Gimper, a to znowu Gimper.
Yy... Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy.
Ale pamiętasz, faktycznie, kiedyś miałem takie inne akcentowanie tego, no.
To prawda.
No, to było fajne, ładne akcentowanie.
Bardzo ciekawe, tak, inaczej. Chociaż teraz z taką chrypką specyficzną, wiesz kto mówi?
Czekaj, ciekawe, ciekawe czy jeszcze umiem. No.
Trzy pieczywa, które są lepsze od grahamki. <laughs>
E, podobał mi się e, Patryk Bryliński na TikToku, on wrzucił, ale chyba na wszystkie platformy uploaduje. E, odniósł się do twojego filmu o sharentingu i powiedział, e, że jakby no, mówimy...
O? Kim jest Patryk Bryliński?
To jest też taki influencer, on miał e, o dzieciakach i tak dalej, nie? Dużo, dużo jakby o tym się wypowiada.
Hmm?
I właśnie używając odniesienia do twojego filmu, jakby potem przeniósł do całego wątku z, z, z Wrzoskiem, z Grahamką i ze wszystkim, nie?
Z wrzoskiem. A ja uważam, że to jest dokładnie to. To jest konsekwencja braku rozsądku.
Wprowadźmy, wprowadźmy widzów, jeżeli nie jesteście TikTokowo, shorto, krótkoformowa. Jeden z twórców miał taki format, że po prostu jest dietetykiem i robi tam różne rzeczy. I w wielu po prostu shortach po pierwsze używał często, że lubi jeść grahamkę i to jakby było dosyć śmieszne, a drugie często pokazywał swoje dziecko.
Tak. Tak. Tak.
I teraz co się wydarzyło w internecie? No po prostu w pewnym momencie, jak ludzie tego widzieli dużo, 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 powstał mem. Zaczęło się od jakiegoś żartu z grahamką i tak dalej.
A potem się okazało, że dziecko też można do żartu z grahamką dorzucić. Nagle mieliśmy porównanie, czy Antoś, czy grahamka, kto ma więcej błonnika.
No.
Raczej takie nieszkodliwe, no ale potem co niektórzy pisali, ty kurwo, przehandlowałeś syna za grahamkę, jak tak można?
Dokładnie. I starsi widzowie mogą pamiętać pewnego twórcę i jego syna i innych twórców. No i tak.
Co?
Co? <laughs> Co?
Co? <laughs> Konkurs trwa dalej. <laughs> A przewidywać przyszłość.
To jest fajne. Ej, wejdź tutaj, bo... Tak, a tu tylko smoki bronią, a te smoki są chujowe. Famous Last Words.
Eee, smok.
No nie, dobra, zostaw je.
Yy, dobra, nie będziemy ryzykować.
Mógłby się zajebać. I teraz patrz, widzisz, jest ten tydzień chujowy i możesz sobie następne tygodnie zap...
A, mogę tygodniem. Tydzień głupoty. <laughs> Tydzień głupoty, a y, tydzień wyrzeczeń, wszystkie czary.
Ej, to do dupy, nie, nie, nie chcę tego.
I teraz mogę wybrać.
Oho, następny. Bo teraz się zespełniły.
O, ej, aha, to u ciebie, to fajnie. O, tydzień drzewca mogę dać.
To brzmi zajebiście.
Brzmi zajebiście, zmień. O, w następny... O nie, to zmieni aktualny.
Naprawdę? Pokaż. Prawym naciśnij.
Tak. Zostanie zmieniony w następnej turze. Tydzień niedźwiedzia, ale w następnej turze zmieni. Czyli teraz jak będzie twój ruch...
A to znowu się zespełnią drzewce?
Yy,
No ja wiem, myślisz.
yy, nie, ale przyrost większy, raczej chyba w miastach.
Ale przecież przyrost wydarzył się już, bo był początek tygodnia. Jest pierwszy dzień.
O, czyli nie będzie większego przyrostu?
A mi się wydaje, że zmieniasz następny tydzień, wiesz?
A, bo to...
Mi się wydaje, że się zmienia następny tydzień. O, powtórz, powtórz, powtórz.
Było w pizdę, ała.
Uważaj, bo oni mają magmową tarczę, więc jak w nich, jak ifryty, pamiętasz, jak działały kiedyś ifryty?
Tak.
Cofnij się do tyłu i ich rozstrzelaj tak naprawdę. I są dosyć twardzie te, te, te smoki, więc ja bym ich rozstrzelał na opór.
Mhm.
Są też odporne na magię ognia, więc... Yy, ale jedno noga nie cofnąć, ile mam ruchu? Nie dojdzie do ciebie. Napierdalaj czarami ile możesz i strzelaj, nie? A, odporny na ten czar jest? On ci powiedz, że on jest odporny.
On jest odporny na czary.
Tarcza magmowa.
Odporność na ognia. Ognisty oddech. No.
A, to ciekawe, ty, ty widocznie też czar oparty na ogniu. Nie działa na...
No ma
On żywiołakiem jest. Bo on żywiołakiem.
Okej.
O, jakbyś wlatywał, to byś dostawał. Ale to dobra, ty masz za dużo strzelców, żeby on ci coś dużego zrobił. No.
No, bo!
I szczęście.
Lak, tysiąc trzysta zajebali.
Za.
A wy...
Ile z tego zada?
Dwóch?
Jeden.
Jeden. No do dwóch.
No to jeszcze cały czas lepiej.
Łupiemy. Dobra, ta rozstrzelamy.
Ty rozstrzelasz go na luzie.
Jeszcze impregnowaną, pierdolne, tak dla zasady, dla sportu.
Jeszcze tak, dla sportu?
A mam teraz powiększone te, yy, do sto pięćdziesiąt, więc spoko.
No dobrze. Idzie strzałka i jeden pierdolnięcie, więc nie, no rozniesiesz go raczej.
Też zabici jeden. Nie, no to laj, to jak ten komputer to wyliczył?
E, no, więc, więc, więc dlaczego my nawiązaliśmy do Grahamki? A, bo powiedziałeś, no to zrobię.
Yy, tak, a Sharenting, no niestety filmu już nie obejrzymy, bo...
A dlaczego? Bo sprawa?
Yy, a nie widziałeś? Bo w ogóle ten...
A coś, co słyszałem, że spadł, bo...
Yy, w sensie jest tak, no bo Lil Masti, no nie spodobała jej się krytyka, no więc tak wytoczyła sprawę i złożyła wniosek o zabezpieczenie.
Mhm. I zabezpieczeniem, tak?
Yy, I sąd zabezpieczył, no i teraz ja mówię do mecenasa, no nie, no to odwołujemy się, oczywiście się nie zgadzamy, nic nie ukrywam. On mówi, no widzi pan, panie Tomku, to tak nie do końca działa, bo z zabezpieczeniem jest tak, że jeżeli sąd wydał postanowienie o zabezpieczeniu, to najpierw muszę schować yy, film, a potem się muszę pokłócić i dopiero my w ogóle czekamy na uzasadnienie, jeszcze go nie dostaliśmy, a film już muszę ukryć, tak?
Tak? A potem się musisz pokłócić.
Pomimo, że nie wiem nawet uzasadnienia, dlaczego sąd taką decyzję podjął, a nie inną. Yy, uodpornione są.
A można zrobić jakieś wyprzedzające uderzenie rzędu zabezpieczenie przed zabezpieczeniem? Pewnie da się, bo to jest prawniczy system.
Nie, jakbym bardzo chciał, to tam jest napisane, że to ja nie mogę opublikować tych materiałów na moich kanałach, więc no, gdyby mój montażysta bez związku ze mną wrzucił na jakiś kanał, ja bym tylko poinformował, że taki jest, no to, to mógłby pewnie istnieć, no ale myślę, że sąd mało przychylnie by <laughs> spojrzał na takie zakupy, więc ja wolę, wiesz, zgodnie z prawem, po prostu, wiesz, no więc powiedzieliśmy, bo ludzie zauważyli, że spadły te materiały, więc powiedzieliśmy, no, że bo to spadło i ze mnie, i ze Zgrzytu.
No tak, tak, tak.
W ogóle, bo tam też mieliśmy jeden odcinek o Lil Masti, to też poszło, poszło w zabezpieczenie. Więc Rewo jest na pewno zachwycony, że wziął takiego współprowadzącego.
To prawda.
<laughs> Więc
Ale przynajmniej ten współprowadzący generuje mu tematy do rozmowy.
tematy do rozmowy, tak, to zdecydowanie. Poczekaj, gdzie jest ten...
A, zespełniły się niedźwiedzie, widzisz? Na mapie te moje.
Tak. Tu chcę iść, o, to mnie interesuje. Yy, więc to to, no ale więc, no więc ludzie zauważyli, więc no poinformowaliśmy, że yy, poinformowaliśmy, poczekaj, to mam nieulepszone i te mam ulepszone, tak, bak.
Szmaragdowe masz. I tu miałeś tych i nie ulepszyłeś się drogów.
Yy, to dobrze, bo tu mam nieulepszone, a chcę zastakować.
A co, będziesz wracał do zamku, czy co?
Mm, nie, no ale chcę tym dowieść jednostki, a ten ma nieulepszone, więc chyba, no z, jakbym z ulepszonymi przyjechał do bohatera,
Aha. Dobrze by było, gdybyś miał, wiesz co, jak już iść do zamku, to ja bym tam robił McGildy. Ja by to moim zdaniem by był ostatni ruch dla ciebie, żebyś szedł do zamku. Dlaczego? Zrób w zamku McGildy, żebyś miał teleport, złap speli, bo tam już potem nigdy nie będziesz wracał.
yy, żeby speli pozbierać.
Ale to w drugim zamku chyba, stary.
W obu chyba.
Wiesz co, pamiętaj, że one zaczynają kosztować surowców, żebyś się zaś nie spalił, bo te, im wyżej poziom, tym będzie gorzej.
No ludzie.
Plus to, to będzie chyba ostatni raz, jak ustawisz sobie wrogów na ulubionym wrogu i myślę, że ten. I myślę, że wtedy będziesz już miał finał.
Boska zemsta.
Boska zemsta. Zadaję obrażenia.
Aha, czyli jeżeli on ci zajebie, tak.
Okej, jak ktoś dobrze bije, to możesz mu pierdolnąć. To fajne.
Ale szkoda, że nie będziesz mógł go mieć, bo nie masz magii zniszczenia na, w ogóle na postaci.
Mhm, dobra, okej. A ty, może tu sobie pójdę. Poczekaj, bo teraz co ja mam do roboty?
Tu się rekrutuje żywiołaki, tu jeszcze te anioły mógłbyś pojechać.
Tu jest ten klucznik. To tych pójdę pocisnąć. A i tu są jeszcze diaboły.
Ta. O, tu cztery artefakty, patrz, jakieś mocne są. To, ale to spoko.
Wiele aniołów, no ale damy radę.
O kurwa.
O, zajebiste.
O kurwa.
O kurwo, ale potężne.
Runa egzorcyzmów. A, ja mam tą runę, dobra, wiem ją, no. A to?
Basic, większy obszar.
Zajebie, ale też spoko. A, i objęcie śmierci. A ja tego właśnie czaru.
Pięć artefaktów do miazga, to trzeba ich rozdupić.
Mm, mega dobrze, mega dobrze.
Okej. Okay. To jedziemy, tak, no więc co, no więc to jest to zabezpieczenie, no więc tam w końcu zdjęliśmy, no teraz czekamy na uzasadnienie, żeby napisać odwołanie, no i potem sąd będzie rozpatrywał sobie to odwołanie, no i jeżeli rozpatrzy na naszą korzyść, to wtedy możemy przywrócić materiał, no ale on jakby no został jakby w związku z tym zdjęty, no więc tam ludzie zauważyli, że na zgrzycie było minus trzysta tysięcy viewsa i nie ma tego filmu o sharentingu, a jedna y, dziewczyna do mnie napisała, że jest wkurwiona, bo wybrała temat pracy licencjackiej o tym i chciała na bazie filmu pisać.
Aha.
I nie ma, nie ma, nie ma tego filmu.
Okej, a to opór chujowo.
Ja myślę, że się do niej nie odezwać, czy jej nie wysłać prywatnie po prostu gdzieś tego.
No właśnie, wyślij jakimś... A to pytanie, czy to też nie jest, wiesz, teraz...
Siły transferem.
Czy to teraz nie jest naruszenie?
Nie, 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 bo na kanale, na kanałach moich nie może być udostępnionych.
Aha, na kanale, okej.
Tak, więc chyba prywatnie mogę wysłać.
No ja bo zacząłem zastanawiać, czy, czy to nie jest jakieś naruszenie, wiesz, zaraz zasad, bla, bla, bla.
No, oby nie, oby nie. No więc tyle, tak o, no szczerze, jeszcze jak ten zgrzyt bym przeżył, ale kurwa ten sharenting z psychologami, z prawnikiem, wiesz, z, z, z tyloma youtuberami, gdzie tą Lil Masti kurwa też tam zapraszałem, że ej, wypowiedz się. I w ogóle zlała to nie ten, a jakby no wiem, że to wyświetliła, nie? No bo gadałem tam z jej narzeczonym, więc wiem, że to widzieli, tylko powiedzieli, że nie, my się nie będziemy tłumaczyć.
Mhm.
No, no okej, no macie takie prawo, jakby, no ja sobie zapraszam, wrzucacie coś publicznie i rozmawiamy.
Mhm.
Yy, no i tak, no, no zagotowało się, słabo, ale wiesz, no to nie, nie jest chyba pierwsza taka sytuacja, gdzie ona tak próbuje, yy, więc i Rewo się wkurwił, ja jeszcze taki miałem taki moment, że mówię, może porozmawiamy, może coś ten, żeby się nie pizgać już i w ogóle.
Słabo, słabo. Słabo, tak. Mm. O, jednak tydzień drzewca zrobiłeś.
Yy, tak, czyli od teraz się zaczyna. Tylko pytanie, czy to wpłynęło, że więcej tych drzewców jest?
Zobacz, czy ich masz więcej. Nie. A weź prawym przyciskiem na tego drzewca?
Nie. To
Na rekrutację, na te dziesięć naciśnij prawym przyciskiem. Nie, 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 tu.
na dziesięć.
Ty.
Nie.
Tydzień księżyca plus pięć.
A, czyli ich pięć by było normalnie. A no tak, bo tu jest siedem, patrz, jednorogów.
Ty, no ale mi, mi zdublowało tych, pojawiło na mapie.
Czyli mi też dublowało w takim razie.
Czyli mógłbyś teoretycznie w tygodniu zrobić ileś spawnów i tak dalej i powiększać.
I wiele, ileś jednostek powiększyć. To niezłe nawet.
Kurwa, ciekawa mechanika. Ja myślałem, że tak logicznie.
To niezłe. I tak tylko, i tak tylko siedmiu.
No, okej.
No nie mam kaski, no ale dobra. Lecę, czyli tak, poczekaj. Ty lecisz... Gdzie ty lecisz? A gdzieś se lecisz, więc
On nie, do zamku miał iść. Pamiętasz, on miał dowieść armię, bo miał ulepszoną armię.
poczekaj. Po kolei. Ty, tak, ty idziesz zbierać surowce.
Tutaj miałeś drogę, no. To akurat było easy.
Zacznijmy od tego, tak, bo to jest proste, to się nie pierdolę.
To szczerze, to zbieraj hajsu dużo, nie?
Yy, no, yy, no i co?
Ten miał wrócić do zamku, bo miał ulepszone jednostki. Ale teraz masz chyba zablokowaną drogę.
I miał jeszcze dobrać rekrutację?
Ma zablokowaną drogę? Nie, przejdzie. Przejdzie.
Nie, jest okej. Okay.
To wrzuć to, co masz.
Tak, i on, tak, weźmie jeszcze, dobierze przyrost i jedzie do tego, a ten tu kończy czyszczenie.
Anioły. Walcz.
O, nie, nie, nie.
Nie ma na szczęście ulepszonego żadnego anioła, więc ja nie wiem, czy one przylecą ci mapę. Cofnij się na pewno i myślę, że popierdolisz.
Zobacz, ile ma zasięg ruchu.
No, dużo ma speeda, ale zasięg ma...
Ta, nie dolecą. Aha, bo ty zmniejszasz te prędkości ciągle.
A jeszcze będę miał pierścienie, to człowieku tu będzie pogrom, nie?
Tak. Mega, mega dobrze się ta armia poukłada. Te artefakty robią, patrz jaką robotę tak naprawdę w tej armii, nie?
Ogromną, tak, ale tu wyjątkowo mapa też tak ustawiona, mam wrażenie, że...
Wiem czemu oni są latającą jednostką. Ty masz zamieć, minus cztery ruchu, wszystkie jednostki latające wroga, pamiętasz?
Kto ma zamieć?
Ty masz zamieć, zdolność zamieć z, z twojej magii tego. Kliknij na niej prawym przyciskiem dwa razy. Nie, dwa razy. Przy, raz, raz, raz. Raz.
Nie?
Nie, nie ma efektów. Ty masz zdolność bohatera, zaraz zobaczysz, dobierały się z magii światła.
Nie ma. Hmm?
Zamieć się nazywa. I ta zamieć robiła...
Aha.
Ja nie wiem, czy teraz nie walniesz lepiej z ręki, bo masz prostą strzałkę, no.
Z ręki.
Yy, I ty masz zamieć. Swoją drogą, mając szczęście, ty powinieneś chyba częściej strzelać teraz.
Poczekaj, rzućmy okiem.
To będzie chyba lepiej działało.
Nie ma Nie, nie mam czegoś takiego. Może pasywna.
Zamieć to jest twoja pasywna zdolność, którą ma postać na, z magii światła ją dostałeś.
Okej.
I ona sprawia, że wszystkie jednostki latające mają minus cztery ruchu i minus cztery inicjatywy.
Okej.
Jestem prawie pewien, że tak działa u ciebie.
Ciekawe, dobra, sprawdzimy.
Mhm.
No tu dupnęło za dwa, to już chyba można lecieć, tak.
No, no ludzie.
Myślę, że na lajcie.
Żeby ta dziesiątka tylko ci nie wleciała. A nawet jak wleci, to co z tego?
No raczej nie, myślę, że zasięgowo, nie, nie, nie.
Nie, nie ma szansy.
Nie ma ten, ty... I tu też mogę podejść dokładnie.
Zabijesz, tak, tak, albo cię.
Oba. No jeszcze na farcie.
Mm.
Dobra, ty na razie nie, bo kontratak.
E, brak kontrataku. Lepiej z łapy.
Tak. A, aha, bo nie mogę tego i tego.
Już czterech zajebał, tych jest kurwa z czterysta rusałek masz już, stary.
Dobra, chuj. Daj, takich zrobię. A patrz, rusałki jeszcze raz.
Ale teraz możesz jebnąć jeszcze. No i zobacz, trzy zabijasz za frajer.
Bez kontrataku.
Bo ty masz czterysta rusałki, ty ich zbierałeś, pamiętasz, z tych wszystkich tych banków, nie?
Ta, masz rację.
Całych.
trzy do sześciu, tylko żeby nie dupnąć swoich.
Uważaj tylko, ono się podświetli, jakbyś miał w nią dupnąć.
Kontratak tak, ale myślę, że na lajcie mogę to zabrać.
No, no.
No, zdech pies.
No, dokładnie, porobione.
Dobra, jest okej. Yy, no więc co, no chujowy precedens w ogóle, wiesz, to, że trzeba, trzeba z tym walczyć.
Deszcz strzału, zobacz to umiejętność. A, a nie.
Yy, więcej ulubionych celów, łucznictwo, zajebiste.
O, dlaczego ty tego nie masz? <laughs> No.
Zajebiste, dobra, zbieramy teraz.
Oj, się zaczyna. Artefaktowo.
No to teraz, teraz będzie wpierdol. Przyspieszony wpierdol, wzmocniony wpierdol.
Przyspieszony wpierdol. Były kiedyś te. A jeszcze, jeszcze tu jest artefakt.
Były wpierdole, czeka jeszcze wiele.
Dwa artefakty jeszcze są.
Jeszcze wiele wpierdolów tutaj widzę jest.
I jeszcze tam jakiś jeden skurwiwi jest.
Ta jeszcze leży. No, przejrzyjmy, przejrzyjmy to.
Co chłop zabierał wszystko. Dobra, pokaż co tu masz.
Zajebiście. O kurwa, dobra, to jest tak większa wiedza.
A zobacz ten drugi pierścień.
Zmniejsza efektywność przyzywania. Odparnia na... Te, tu był lepszy.
Ten jest w pizdę lepszy.
To.
Opór lepszy. Szczerze to zdejmij ten nekromancki pierścień. Po chuj ci on.
Uodparnia na działanie słowa. Albo słowo światła bije w ten.
To jest nieumarłych.
Okej, tak to ma sens. I teraz tak. Dodaję dwa do ataku, a to atak i siła, więc lepsze. Siła czarów jeden daje run egzorcyzmów.
A zamiast czego to jest? Nie, no to masz lepsze.
Nie, to jest lepsze.
To jest opór dobry.
O, o, zamiast tego.
Szczerze? Totalnie.
Lepsze, lepsze. On się, nic się nie ruszy w ogóle.
Totalnie laska jest lepsza. A co ci da dwa efekty, jak nałożysz ten pierścień nieumarłego? Popatrz, to jest część zestawu. Zobacz laskę, widzisz? Objęcie śmierci. I jak ją założysz...
Ale musiałbym cztery mieć.
Nie, tu już są efekty po często po dwóch. Załóż drugi. Załóż drugi pierścień.
No bo laska jest.
Zamiast tego odwołanie pierścienia. I teraz już masz czasami efekty. Dzień dobry.
Prędkość do...
Tak działa w Heroesach piątce, że tu już każdy element zestakowany...
Wow! Ale miazga. Kurwa, on się nie ruszy, nie? Chłop.
Latający... I teraz wróć na swojego bohatera, to jego skill jest...
O, poczekaj, to jeszcze... Aha, ta elektryczność nie, no bo to lepsze.
Nie. Wejdź teraz na bohatera, te, ten jak ma podniesione ręce takie, jak fleksuje się. I zobacz ten tego strąconego ptaka, naciśnij prawym przyciskiem i zobacz, zmniejszasz latającemu o jeden i prędkość o jeden, ty zmniejszasz jeszcze stan, to o tym mówię, e, wichura, przepraszam.
Aha. Wichura. Czyli latacze to są kurwa po dwa pola się zaraz będą ruszać.
Czyli wszystkie smoki, cała reszta, te wszystkie najgorsze jednostki do napierdalania się?
I ja sobie rozstrzeliwuję. O, miecz potęgi dostałem jeszcze z tego chyba. A to nie, to miałem.
A to miałeś wcześniej, e, bo to jest zlagowane.
To wyskoczyło.
Tu jest jeszcze artefakt stary, obok nosa masz.
Myślałem, że ze skrzyni. Gdzie?
Obok ręki masz, tu.
O tu.
Ale wiesz, jak chyba to działa?
Naszyjnik. Ale to naszyjnik, więc patrz, wszedł.
E, to jest jeden do każdej jednostki, wydaje mi się. Czyli jeżeli masz czterysta jednostek, tak.
Przez wszystkie istoty. Czyli ruchałki będą napierdalać. Oczywiście, to jest plus jedna trzecia obrażeń, to dużo. Tak. Jak one pięć tych dużych zbijały.
Masz taką zdolność z ataku do wzięcia szał bitewny, który zwiększa o jeden maksymalne i minimalne obrażenia. I to przy małych jednostkach robi zajebiście dobre.
Tak. To przy rusałkach może być niezłe w sumie też. Ty, no to tak dobrze, dobrze z tą
Eee, chyba o Magildach rozmawialiśmy. Piątkę już możesz zrobić. I co masz na piątce jeszcze?
Tak. No nie, zajebiście.
<laughs> No już akurat kupiłeś. No dobra, no jest, nie, no już chuj.
E chuj, jest, jest, jest.
Ale jest y, Town Portal. To też ważne, że już będziesz go miał, jak przyjdziesz do zamku.
Tak, no i tu też, to nie mam co robić, to kupuję.
Dobra.
Kryształek też czyściłem, ale może coś fajnego jeszcze będzie.
Odbicie pocisku chyba nie miałeś. Może masz? No pytanie, jak często to będziesz rzucał, powiedzmy sobie wprost.
Mniej obrażeń. Raczej będę pizgał.
Tak?
Raczej będę pizgał, ta. No więc ja się cieszę, wiesz co, że w tym temacie następuje taka... Yy, takie zgranie środowiska, nie? Że i Rewo, jak o tym gadaliśmy, mówi, nie no, napierdalamy się, nie? W sensie, co to jest, że wiesz, my robimy krytykę, a ktoś idzie do sądu, próbuje to cenzurować, że nie ma takiej opcji i, i tyle, no nie poddajemy się temu.
Mhm.
I tak samo Konop do mnie napisał, że ale mnie to wkurwia, że wiesz, nie, nie, nie podoba mi się cenzura.
A możecie, że tak powiem, nagrać o tym film? To jest jakby legalne?
Ko nie, oczywiście.
Tak?
No nie, no tak, no dlaczego nie?
No w sumie, dlaczego by nie?
Nie no, wiesz, no informuję, no zniknęły materiały, trzeba coś tam powiedzieć. A Konop po prostu, wiesz, zobaczył z boku, że zniknęło, no ja poinformowałem, że jest taka sytuacja, a nie inna. I on mówi, no nie lubię czegoś takiego, chcę to skrytykować, nie? Ja mówię, no to...
Ty, on do mnie nie dojdzie. <laughs> Już tego rozpierdolę, no.
No. I mówi ten, no to ja mówię, to zajebiście, no to mega mi miło, no bo nie musisz. On mówi, no tak, no ale to jest precedens. Nie może być tak, że komentary nie mogą krytykować, bo ktoś pójdzie do sądu i próbuje w ten sposób wymuszać, żeby je z nim nie jechać, jeżeli robi coś chujowego ewidentnie.
Mhm. Tak. To prawda, prawda.
No, szczególnie, no, że tak jak mówię, gdyby to naprawdę był materiał, gdzie mówię, o Lil Masti coś tam chujowa, albo wiesz, jakieś memy se z niej robił, no ale to sorry, to było, to był godzinny dokument.
Nie, no to była krytyka. A to, a ty myślisz, że wygracie w sądzie za ten?
No spokojnie.
Za uzasadniony interes społeczny, tak? Wygracie, wygracie.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Znaczy, wiesz, nie wiadomo.
No to sąd, jasne, jasne, nie wiadomo, oczywiście.
Nie wiadomo. No ale ja to jakby patrząc na to, to no nie, nie wyobrażam sobie innej opcji. No bardzo bym się zawiódł.
Mhm. Okej.
Gdyby na którymkolwiek etapie, plus co oni powiedzą? W sensie, jaki, jaka ma być przyczyna usunięcia tego? To nie godzi w ich dobra osobiste. Tam specjalnie, wiesz, nawet ta ich dziewczynka jest zablurowana.
Mhm.
Są jakby oni jako osoby publiczne, masz stary psychologów, prawników, wiesz, była zaproszona do tego materiału. Ilość rzeczy, która została tam wykonana zgodnie ze sztuką, jest taka, że kurwa, no bardzo byłbym zawiedziony, gdyby się okazało, że wiesz, sąd to klepnie.
Mhm. Okej. Wrogi bohater musi w czasie walki rzucić dwa razy więcej many, aby rzucić zaklęcie. A, tylko magii mroku.
No niezłe. Jakby wszystko było, to zajebiste.
A, myślałem, że wszystkich czarów. Oj, ten mistrz bólu w takim razie nie będzie.
Dobra. To co? Tutaj już nic nie, to mogę jeszcze zdobyć i lecę tam na drugą stronę, bo już tą kopalnię wyczyściłem. Tu mi dojeżdżają jednostki regularnie, bo ja tu przyzywam jednostki z innych zamków. Ta bohaterka miała pójść do mojego głównego bohatera, bo miała mu przekazać artefakt jeden. I tak naprawdę tyle tutaj. Jeszcze myślę, czy coś tutaj jest do zrobienia. No niby gildy są na piątkę. Tak, tutaj też patrzyłem. Aha, bo ja w żadnym zamku nie miałem. Aha, to był ten zamek.
To zrobiłeś tak.
To był tu zrobiony, no to nie ma co czekać, przedłużać, lecimy. Dobra, dalej.
Nie jedziemy dalej w takim razie.
No.
No i
To szkoda, to choć pójdziemy na jakiś inny temat, żebyśmy nie, nie wisieli ciągle przy tym, przy tym... E, e, o, masz generator, naprawdę?
freestyle kropka p l.
Dawaj.
No temat. Hermiona. <laughs> Może nie. Kościane guziki do kożucha.
Jezus Maria.
Klan. Najlepsze kasztany rosną na placu Pigel. Kilka głębszych wdechów. Gangbang. <laughs> W postulatach ciągle tkwisz tylko w postulatach. <laughs> Yo. A to nie jest w sumie pasta łonowa do zębów.
Okej, ale mega dobry.
Co to za ten? Ostatni facet.
Ostatni facet.
Diament. Słoń w składzie porcelany. Folwark. Bursztynowa komnata. Solidne fundamenty. Odkurzam pajęczynę. Dobra, nic nie. Obrazek.
Nie no, dawaj jeszcze raz, no.
Ja mam ci takie nietypowe zamówienie.
Nie no, to obrazki. Dobra, daj mi to, a ty rób turę, co?
trzynaście opakowań Tikoti.
Dobra, ja poszukam, coś wymyślę zaraz.
<laughs> Dobrze. Dobra, ja tu sobie zbieram surowce na close-upie, żeby widzowie patrzyli, jakie wspaniałe skarby.
Mam złe przeczucia i wiesz co, pogadamy sobie przy złych przeczuciach?
O czym sobie pogadamy?
Yy, przeczucia do przyszłości. Predykcje YouTube'owe. Yy, kiedyś o tym rozmawialiśmy czasami i yy, teraz.
O. A masz złe przeczucia?
Przed kowidem, przed kowidem powiedziałbym, że nie wiem, w ciągu pięciu lat może przestaniemy być YouTuberami i tak dalej, że może się to zniknąć, schować, bu, bu, bu i tak dalej. A co za nimi stoi? Dlaczego oni w ogóle pilnują? Obróć mapę i zobacz.
Raz na tydzień pozwala maksymalną liczbę, no tego.
Obróć się.
To nic nie.
Nie no, to też tam byłeś.
To jest wielki łowczy.
To jest jakiś bug mapy.
A, że źle ustawieni. Okej.
Tak, to nawet...
Chyba że ten łowczy... A horda.
Przyłączy się?
No nie wiem.
Nie. Miałby.
Łowy smok, a co, czego broni?
To jest drugi wariant twojego. Ja mam ten hełm.
Hmm.
Coś tu jeszcze jest? I leży jeszcze ten artefakt, obróć mapę.
Coś leży, no.
Ten pierścień. Masz to.
Nie, mech.
Bez sensu już.
Nie, biorę przyrost i lecę się pizgać. Już z tymi artefaktami, tak szczerze. Dobra, rzucę okiem jeszcze tu.
Szczerze to właśnie... No masz prawie maksa różdżka dająca czar spowolnienia. O wow.
Spowolnienie.
<laughs>
Jeszcze mniejsza inicjatywa i szybkość.
Dokładnie. Wiesz co, dlaczego, dlaczego rzucam? Predykcja, czy miałbym, jeszcze przed kowidem miałem takie, nie no ten YouTube to raczej na, na, wydarzy się coś takiego, no jasne, to jest skiller, nie? Eee, raczej wydarzy się tak, że w ciągu pięciu lat znikniemy, gdzieś tam, że może przyjdą lepsze media i tak dalej. Teraz mam wrażenie, że YouTube to może być długo, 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 długo jeszcze.
Na zawsze, no.
Że rzeczywiście może się zmienić jego formuła, yy, że może się zmienić jego formuła, może się zmienić jakby jakieś tam elementy, detale w nim i tak dalej. Masz tego goblina, usuń go w końcu, bo go trzymasz i trzymasz. Um, ale wydaje mi się, że YouTube może żyć długo. I teraz moje pytanie, czy się ze mną zgadzasz, czy nie zgadzasz? Jak myślisz YouTube?
Absolutnie.
Okej.
Ja uważam, że mm, możemy być już na etapie, w którym jeżeli czegoś hardo nie spartolimy, to raczej tak my możemy do końca życia.
Nie, i oczywiście wyświetlenia mogą się różnić, może przychodzić moda, nie?
Yy, jak najbardziej, ale jeżeli, jeżeli dobrze rozegramy, to wiesz, niekoniecznie na YouTubie, ale być może w inny sposób, to czuję, że jeżeli będziemy chcieli, to możemy być do końca życia, tak długo, jeżeli wiesz, głowa, świeżość będzie nam na to pozwalać.
Może być... Mhm, mhm.
Jak, jak ja myślę o sobie, no to myślę, że, że tak, raczej tak. A jak nie z frontu, to backstage'owo, że, że w ogóle nie ma problemu, albo przy na przykład mniejszych zarobkach, ale spokojnie wystarczających, żeby bardzo godnie żyć, się utrzymywać.
No właśnie to co, to, co padło z tą emeryturą, nie wiem, czy to na tym odcinku, czy na poprzednim odcinku padło, nie? O tym takim emeryturze YouTube'owej, nie? Żeby właśnie zostać sobie i sobie trzaskać, wiesz, gameplayki, nie?
Tak. sto procent.
Czy coś takiego. To jest tak, jak o tym myślę, to po prostu tam od razu aż mi ciepełko na serduszko się robi, jak o tym sobie myślę.
No, to zdecydowanie, wiesz, tak jak ty masz the dream, żeby sobie uczyć historii w szkole e, i być nauczycielem, wiesz, mieć sobie jakiś tam kanał czy gierki, coś z czego po prostu płynie cash, no i sobie żyjesz żyćko, nie? To, to jest dobre życie i myślę, że no, to, że tyle lat już przetrwaliśmy, dalej jesteśmy w stanie na fajnym poziomie gdzieś tam to generować, pokazuje, że chyba mamy jakieś predyspozycje po prostu do tego, które nam to umożliwiają.
Przypomina mi się ten mem z Obamy, który zakłada medal sobie na szyi Obamie. <laughs> Jak tak sobie ze sobą rozmawiamy, jak sobie tak rozmawiamy.
<laughs> Troszeczkę tak.
Nie no, my to ogólnie fajni jesteśmy, no dobrzy jesteśmy, no tyle nam się udało.
Troszeczkę tak. Zajebiście, no tak.
<laughs> Uwielbiam ten mem, ten Obama.
Tak jest, to my.
No. A wiesz, to jest w oryginale?
Ja już mam założony nawet mam.
Bo tam w oryginale Biden zak- Obama zakłada Bidenowi ten medal, wiesz o tym?
No. No, proszę bardzo.
No bo był jego wiceprezydentem. <laughs> To jest taka dobra przeróbka.
No, proszę bardzo, to zajebiste, bardzo dobre.
<laughs> Tak dobra przeróbka po latach.
Są takie memy, które przez lata w ogóle się, wiesz, nie, nie starzeją, tylko cały czas są i to, to jest ten. Nie, bardzo celny, bardzo celny.
Są cały czas dobre, no i świeże.
No troszkę tak, no ale właśnie jak mnie pytasz w kontekście predykcji, to ja myślę, że będzie się zmieniać.
No to rozszerzę pytanie, a, a ty widzisz się w komentarzy jakby w tym, co robisz dalej na dłużej, czy będziesz, myślisz, rotować w jakąś stronę jeszcze?
Niestety, no. Eee, widzę, myślę, że będę to robił. Choćby z tego powodu, że przecież to jest fajny endgame dla twórcy. To znaczy, ostatnio też chyba na Izaku właśnie o tym mówiłem, że z mojej perspektywy trochę dinozaura jednak, bycie mm, w takim, kurwa, części tych, bycie w takim miejscu, gdzie jestem już na tyle kojarzony i relevant, że ludzie chcą po prostu posłuchać, co mam do powiedzenia i co sobie uważam na ten temat, to jest endgame, że w byciu ekspertem, który doradza i sobie opowiada, to czy to w formie podcastu, czy to w formie, wiesz, backstage'owo-branżowej pomocy youtuberom, czy właśnie robienia komentarzy, mam wrażenie, że może być długo, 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 długo i, i tak naprawdę mówię, no jeżeli czegoś hardo nie spieprzysz, to to jest zabawa lifetime już w tym momencie.
Mhm. No. Mhm. Okej.
Tak uważam, może to jest, wiesz, yy,
Może tak, no może znowu właśnie zakładamy ten medal przysłowiowy, tak.
może to jest aroganckie, wierzę, że jakby, że może być, ale ja wiesz co, mówię o tym, czuję, że świadomie, bo ja latami Czasami dalej nad tym pracuję, że mam pod spodem taki lęk, a co jak się przestanę podobać, jak ludzie przestaną mnie oglądać, że my jedziemy z Klaudią na tydzień, dobra, na tydzień może już nie, ale na dwa, trzy tygodnie ona mi mówi, to wiesz, wyluzuj się, możesz nie wrzucać materiałów.
Mhm.
Ja mówię, nie, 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 bo nie będą mnie oglądać w tym czasie, poglądają jakieś inne kanały, odzwyczają się, może nie, nie będą chcieli tak, czasami tak mam, czasami tak mam, że w takiej bieżącej, że mam taki lęk, że a, a, a co jeśli, a co jeśli?
Ma, masz tam taki mental jeszcze czasami? Aha, okej. Takie FOMO w drugą stronę, nie?
Tak, to jest taki trochę syndrom oszusta.
<laughs>
Ja nad tym też pracuję teraz na terapii, czyli że nie jestem wystarczająco dobry i ciekawy, więc no dobra, lepiej nie ryzykować, korzystam z tego, że ludzie są trochę przyzwyczajeni, że mnie oglądają.
A, no, no, no. Że nie jesteś wystarczająco dobry. Mhm. Aha.
Też komentarzy trochę siłą rzeczy to buduje, że wiesz, to jest najszybszy, najbardziej na bieżąco.
Mhm.
Ja też widzę, jak odchodzę, to zawsze jest potem spadek wyświetleń, bo ktoś inny wrzuci dwa, trzy, cztery odcinki na przykład w tym czasie, jak tam miałem przerwy dwu, trzytygodniowe, to było tak, że pierwsze odcinki po powrocie były dużo słabsze i potem mówię, dobra, no to sprint.
No.
I teraz przez dwa tygodnie, na przykład co dwa, trzy dni wrzucałem, żeby ludzi znowu przyzwyczaić, że u mnie jest najszybciej i idą do mnie obejrzeć, co się dzieje.
Jedyne czego, jedyne czego właśnie, no ja, ja nie, nie umiem i nie rozumiem tej, tej kom- kompetytywności, bo ja nie mam w ogóle kompetytywnych y, filmów. To znaczy mógłbym, miał, musiałbym być bardziej może kompetytywny, gdybym pracował w tym segmencie, co bardziej, nie wiem, Damian, e, Damian Globalista w tamtym, bo oni jednak rzeczywiście są trochę od newsa.
Mhm. Segment bardzo... Z... Mhm. Ale nadal, to znaczy wy generujecie, yy, tym pójdę, wy generujecie na tyle, mm, może nie, że niewiele materiałów, ale to tempo nie jest aż tak istotne.
Nie, to nie idź, to nie idź.
W przypadku komentarzy, gdzie ci ludzie z TikToka, z Twittera często śledzą rzeczy, ja to widzę od razu, że jest tak na przykład ten sam, ten sam temat, yy, Konopski wrzucił dzień wcześniej i stary już jest tak, że te viewsy są, wiesz, jest, już jest dużo niżej, w sensie jest część widza stałego, to jest około czterysta tysięcy u mnie, który ogląda praktycznie każdy odcinek stale i czuję, że jest czterysta do sześciuset tysięcy przechodniego, który idzie tam, gdzie najbardziej go zaciekawi miniatura, tam, gdzie będzie najszybciej, tam, gdzie aktualnie się przyzwyczaił i to jest w chuj dużo.
Portal jest po prawej stronie. Tak? Już ścięte są. Uh-huh.
Ogólnie mieć czterysta stałego, sześćset przechodniego, to jest bardzo dużo, więc jest o co grać.
Mhm. To jest bardzo dużo, tak.
Ja widzę, że przy aktywizacji te viewsy mi rosną na siedemset osiemset, przy okresach mniejszej aktywności albo takiego podejścia, wiesz, nie, nie, nie do końca ten se porobię, to spada w okolice pięciuset na przykład.
A, se porobię. No.
I tak samo widzę, że jeżeli zderzamy się z innymi kanałami komentarzy i tematami, to część widzów wybiera tylko jeden z dostępnych materiałów.
No bo no, to jest bardzo logiczne, no bo nie chcę ci się oglądać, po co?
Oczywiście. Oczywiście. Dlatego na przykład na pewnym etapie yy, ja prowadziłem...
Wiesz co, może gdybyście, gdybyście mieli więcej opinii przy tym, a wy jesteście tylko stricte takim trochę newsem plus.
Tak, i dlatego ja się niesamowicie cieszę, że istnieje podcast Zgrzyt, prowadząc Rewo, bo tam nawet wrzucimy...
Gdybyście, tak. Tak. To jest fajne rozwinięcie.
Tak. To zresztą Rewo przekminił, to był jego pomysł, jego inicjatywa.
No.
On mówi, nie chcę być zależny od tempa i chcę mieć miejsce, gdzie mogę się skupić tylko na opinii, bo uważam, że ona będzie ważna w nadchodzących latach.
Mhm. No to mądrze, mądre rozumowanie, bardzo, bardzo mądre rozumowanie, to, to nie ma o czym mówić.
Dobrze to przekminił. Tak. On to dobrze przekminił, więc ja się bardzo cieszę, że wiesz, że, że dałem się przekonać do tego, że to faktycznie ma duży sens.
No i teraz właśnie nawet jak na przykład...
Coś ci pokażę, bo ja mam ten świetny tom magii, ale przez to, że już mam dwa zestawy, jeden do parametrów bohaterów.
No? Do parametrów wszystkich i każdy kolejny element ci będzie...
No ale nie mogę go mieć, bo będą inne buffy jeszcze.
Masz tom.
Niektóre mają im większe, bo to jest największy zestaw, to jest ośmio, widzisz, ośmioczęściowy zestaw.
O. Wielki, tak.
Mega za duży zestaw, no.
Zajebiste. A to jest fajne to zbieranie tych artefaktów takich do zestawu, bo to może mega rozwinąć.
Tak.
Ale coś miałem, zobacz, Rewo nie prowadzi w ogóle se kanału z newsami, a doskonale, wiesz, ze zgrzytu sobie żyje.
To prawda.
Jakieś szociki se robi coś i to ci gwarantuje taką stałość, w ogóle nie masz tego wyścigu, dwa razy w tygodniu przyjeżdża, siadamy, gadamy, yo. Nie? To jest fajne.
Mhm. Tak.
Ja jestem w tej presji, w tym wyścigu, tak trochę to lubię też, czasami mnie to męczy, wiadomo.
Nie, nie pali cię?
Momentami, momentami, ale to też to, to jest takie sinusoidalne, że mam takie momenty, gdzie jestem strasznie zajarany, nakurwiam odcinki co dwa dni, czy tam komentarze na Twitterze, mówię, o, ale super, ale super, ale super.
No.
A potem mam takie momenty, kurde, trochę mnie to męczy, ale to też właśnie to, że mam zgrzyt, mi daje tą stabilność, że jak se zwolnię na przykład do raz w tygodniu, czasami wiesz, osiem dziewięć dni nawet przerwy między odcinkami, to mówię, dobra, no w porządku, nic się nie dzieje.
Oho.
To jest okej.
Okej.
Jest to trochę problematyczne, wiesz co, pod kątem tego, że ciężko o wakacje, takie, gdzie w ogóle nie ma pracy.
Ty, to, to ci nie stakuje ten portal, widziałeś? Nie, nie, nie levelują się postacie na nim.
Co to znaczy? A, że tutaj jest tak, no to ta rozdupcę ich.
Kilka cały czas stoi. Ty, z twoją inicjatywą! Jak ty spowolni, nie, poczekaj, poczekaj.
Ja to zaraz pozamiatam.
Nie, no, ja myślę dalej.
A, że ja ich, że oni nie dojdą.
Tu stoi smocza utopia obok.
A, żeby smoczą utopię.
Smoki są wszystkie latające, więc każdy otrzymuje tym twoim pierunem jebutnym.
No. Zobaczmy co...
No.
O kurwa, stary.
Dobra, no rozstrzelaj ich już, na spokojnie ich rozstrzeliwuj.
Tak.
E, każdy z nich u ciebie napierdala tym, y, tym piorunem, spowalniasz wszystkich teraz. Tak naprawdę ja nie wiem, czy Smocza Utopia nie jest w twoim zasięgu. Tam są dopierdolone artefakty z dwadzieścia pięć ka golda czy coś takiego.
Mhm.
Szczerze, ja bym...
Mogę sejwować przed tym, ale możemy zobaczyć.
Na... Sejwuj, no bo ja ostatnio się na, wyrżnąłem, ale mamy no nie, niebo a ziemię lepsze armię. Już nawet nie będę mówił, ile mamy lepszych bohaterów, jak patrząc po tym, ile robimy obrażeń, nie?
Ta, no oczywiście.
I tak dalej.
Patrz, oni tu dopiero pierwszy ruch robią. Wszyscy moi praktycznie po dwa razy się ruszyli. Ta.
No, odwrót było lecieć chyba, bo rusałka by do dolnego doleciała, wiesz?
A, okej.
Oj, straciłeś smoka.
Nie.
Tak, jeden czarny smok, rozwiń.
A bo on odbija!
Tak, rozwiń zestaw na dole. Yy, yy, kiedy masz bohatera?
Yy, z czary, poczekaj, cza, czarami go wskrzeszę. Mam wskrzeszenie?
Aha, kolego, a nie dojdzie ci smok do ciebie? Zobacz, czy nie dojdzie.
Ten nie, specjalnie tu stawałem.
Aha, dobra, okej. To tak, to przełajtuj sobie to teraz w takim razie. Nie nich, musisz na bohatera poczekać.
Do bohatera.
No, defenduj, defenduj. Spokojnie, defenduj. Zanim dojdzie, to tam.
Ale tak hero jest dopiero tu.
Dobra, no to potem jest rusałka, zabije go. Albo jakiś inny łucznik. Po prostu prze-, przełajtuj łucznikami już. Nie strzelaj łucznikiem, a resztą defenduj. D.
A czemu D? A żeby nie uderzył.
No bo, żeby nie trwała ta tura długo, po co? Tu W.
Muszę strzelać. A nie, bo jeszcze zabiję.
Nie, bo nie masz jeszcze wskrzeszenia. I teraz D.
A nie W? Ona może dolecieć.
N-, nie, bo jak uderzysz, to on ci odda tarczy. D.
A niko... Aha, okej, nie chcę, bo chcę go rozstrzelać.
Żeby cię w ogóle przyspieszyć tylko turę. D, D, D. Teraz jeszcze raz D, W i teraz dopiero wskrzeszenie.
Kurwa, ile ja mam ruchu. A, D zrobiłem na tych. Dobra, trudno.
Dobra, jeden chuj.
Podam. Teraz zobacz sobie efekt.
A, to jest...
Jak naciśniesz prawym przyciskiem na yy, smoka, smok miał bazowo dwieście życia, twój. Twój smok. Teraz ma, widzisz, sto osiemdziesiąt, dziesięć procent masz tą utratę.
No bo zmniejszyło dziesięć procent, no ale to do końca walki.
No i tyle. Tak. I szczerze ja bym zapisał, ale moim zdaniem na luzie czyścisz tą smoczą czekaj.
To może w kolejnym odcinku, mamy dwadzieścia osiem minut.
Tak?
Czy chcemy w tym?
A, dobra.
No, a w następnym.
Nie. I tak nie masz ruchu już w tej turze.
Zobaczymy, to i tak ten. Dobra, to robimy, proszę bardzo.
Nie masz ruchu. Zapisz ładny, zrób. Tak, dokładnie tak.
I widzimy się w kolejnych odcinkach.
Elo.